Czy ten maluszek pokona tego giganta? Chodźcie zobaczyć. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Mam dzisiaj dla Was kolejną w tym roku premierę karty graficznej, czy ostatnią, nie wiadomo, czas pokaże, ale w każdym razie dzisiaj A M D rozszerza swoją ofertę kart graficznych opartych o architekturę R D N A dwa o model Radeona R X sześć tysięcy sześćset bez X T. Jest to premiera, z której pomimo tych niesprzyjających okoliczności, których to wszyscy mamy już dość, powinniśmy się w pewnym stopniu cieszyć. O tym, dlaczego tak uważam, powiemy sobie później. No ale w każdym razie, jak widzicie, mamy tutaj również R T X trzydzieści sześćdziesiąt, z tego względu, że te karty są gdzieś podobnie upozycjonowane, jeśli chodzi o specyfikację i wydajność, przynajmniej na papierze. Także nie przedłużając, zajrzyjmy pod maskę nowego Radeona, zobaczmy, co tam siedzi. Radeon R X sześć tysięcy sześćset oparty jest na rdzeniu Navi dwadzieścia trzy, jak model sześć tysięcy sześćset X T, ale posiada cztery jednostki obliczeniowe mniej, dwieście pięćdziesiąt sześć mniej procesorów strumieniowych i niecałe sto megaherców niższy zegar boost. Poza tym taka sama ilość V RAM-u, choć o lekko niższej przepustowości, tyle samo Infinity Cache, ale co ciekawe, dość wyraźnie spadło nam T D P, biorąc pod uwagę stosunkowo niewielkie różnice w specyfikacji. Jak sami widzieliście, Radeon R X sześć tysięcy sześćset bez X T, można powiedzieć, niewiele różni się od Radeona z tymi dwoma literkami na końcu, także wygląda to dosyć obiecująco, ale specyfikacja specyfikacją, a benchmarki benchmarkami, także nie przeciągając, przejdźmy do testów, zobaczmy, co to cacko potrafi. Benchmarki zaczynamy od Valhalli. Tutaj nowy Radeon jest wyraźnie w przodzie przed R T X-em trzydzieści sześćdziesiąt, ale jest to tytuł, który woli karty A M D, więc nie przyzwyczajajcie się do tak spektakularnych wyników. Jak widzicie, sytuacja odwraca się już w kolejnym benchmarku, tym razem Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na Ultra, gdzie R X sześć tysięcy sześćset jest dziesięć klatek w tyle za trzydzieści sześćdziesiąt. Natomiast w Wiedźminie mamy bardzo zbliżony wynik tych dwóch kart, a R X sześć tysięcy sześćset X T wychodzi na dość wyraźne prowadzenie. Prawdziwy miszmasz. Dalej mamy nowość w benchmarkach Far Cry sześć i tutaj, podobnie jak w poprzednim teście, nowy Radeon jest lekko w tyle za R T X trzydzieści sześćdziesiąt, ale wynik przyzwoity na bardzo zbliżonym poziomie. Graliście? Jak wrażenia? Skończyły się już kolejki na serwery, więc stwierdziłem, że do testów dodam również New Worlda. Nie za łatwo jest testować tego typu gry M M O, ale stosunkowo R T X trzydzieści sześćdziesiąt powinien być mniej więcej na poziomie R X sześć tysięcy sześćset X T.
a nowa karta kilka procent w tyle za nimi. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć na kanale pełen benchmark nowego M M O New World. Biorąc pod uwagę, że mocniejszy Radeon dość wyraźnie odleciał od R T X trzydzieści sześćdziesiąt w Tomb Raiderze, spodziewałem się, że R X sześć tysięcy sześćset będzie miał trochę lepszy wynik, ale tym razem dość wyraźnie w tyle za kartą zielonych. W Horizon Zero Dawn uzyskałem osiemdziesiąt osiem klatek średnio i pięćdziesiąt pięć minimalnie, co jest dobrym wynikiem, zwłaszcza jeśli popatrzymy, jak blisko nowemu Radeonowi do mocniejszych kart w teście. Dalej Doom Eternal na Wulkanie oczywiście i ponad dziesięć klatek średnio więcej od konkurencji po stronie zielonej, piętnaście mniej od karty z tego samego obozu. Ciekawa sytuacja i odpowiednia ilość klatek dla tak szybkiego tytułu. W Borderlands trzy wracamy do, można chyba powiedzieć, bardziej właściwego porządku w benchmarkach, ale ponownie zwracam uwagę, jak niewiele różni szybszego Radeona od premierowej karty. Natomiast w Counter-Strike'u, którego z przyzwyczajenia benchmarkuję już chyba tylko dla fanboya, R X sześć tysięcy sześćset jest odrobinę szybszy od R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Kontynuując gry e-sportowe, przechodzimy do Warzone'a, gdzie premierowa karta uzyskuje dziewięćdziesiąt siedem klatek średnio oraz pięćdziesiąt sześć minimalnie. A kończymy benchmarki Full H D na Apexie, gdzie ponownie nowy Radeon jest kilka procent za trzydzieści sześćdziesiąt. Ogólnie trzeba powiedzieć, że karta do grania Full H D sprawdza się bardzo dobrze, niezależnie już od porównania z konkurencją. Oczywiście da się również pograć w czternaście czterdzieści p, w zależności od gry i ustawień mniej lub bardziej komfortowo. Tutaj nie przechodziłem wszystkich benchmarków, które widzieliście w Full H D, gdyż karta jest stworzona jednak do grania w tej drugiej rozdzielczości, ale widać, myślę, że mały Radeon powinien dać radę sparowany nawet z monitorem Q H D. Pamiętajmy również, że nowe Radeony umieją już w Ray Tracing, ale jeszcze im trochę brakuje do R T X-ów pod względem wydajności, przynajmniej w tytułach, które nie powstawały we współpracy z A M D, bo w Godfallu czy nowym Far Cry'u nie jest wcale tak źle. Pamiętajcie jednak, że coraz więcej gier wspiera F S R, który omawialiśmy dość dokładnie na kanale, więc jeśli brakuje wydajności, czy to w czternaście czterdzieści p, czy z ray tracingiem, można skorzystać z Super Resolution, jeśli jest. Wyniki znane, nowy Radeon R X sześć tysięcy sześćset bije się gdzieś, czy wymienia ciosy, można powiedzieć, z R T X-em trzydzieści sześćdziesiąt. Jest niewiele wolniejszy od Radeona R X sześć tysięcy sześćset z X T, także dosyć dobry wynik, można powiedzieć, no ale oczywiście trzeba to, na to również spojrzeć pod kątem ceny. Niestety w momencie, w którym nagrywam ten materiał, tej ceny nie znam, ale poznałem ją w trakcie montażu. trzysta dwadzieścia dziewięć dolarów amerykańskich to cena sugerowana przez A M D czyli pięćdziesiąt zielonych mniej niż za R X sześć tysięcy sześćset X T. Biorąc pod uwagę, jak blisko te dwie karty mają do siebie w benchmarkach, nowy Radeon R X sześć tysięcy sześćset wydaje się dość solidną propozycją do grania w Full H D, aczkolwiek pamiętajmy, że zwłaszcza w dzisiejszych czasach ceny sugerowane to tylko wyznacznik, który ma pomóc upozycjonować dany produkt. Ceny sklepowe niestety trudno obecnie przewidzieć i wszystko zmienia się bardzo dynamicznie, więc na papierze przynajmniej premierę uznaję za udaną, a dalej zobaczymy.
Tak samo jak przy okazji poprzedniej premiery A M D było, tutaj również zabrakło wersji referencyjnych. Mamy tylko karty partnerskie. Do nas trafił PowerColor w wydaniu Fighter, dwuwentylatorowa konstrukcja chłodzenia, trzy miedziane rurki odprowadzające ciepło, bez backplate'u, naprawdę niewielkich rozmiarów karta, trzy wyjścia DisplayPort, jedno H D M I na śledziu i ośmiopinowe wyjście zasilające. Także zobaczmy sobie jeszcze, jak ten maluch radzi sobie z kulturą pracy, z odprowadzaniem ciepła i tak dalej.
Jeśli chodzi o temperatury, nasz malutki walczak nie przekraczał sześćdziesięciu siedmiu stopni, to pod obciążeniem włochatego pączka, generując przy tym zaledwie trzydzieści dziewięć decybeli hałasu na automatycznych nastawach wentylatorów. Oczywiście wynik na otwartym testbenchu. Zużycie prądu natomiast na bardzo niskim poziomie, okolice stu piętnastu watów, więc nie myślcie o zakupie nowego Radeona, jeśli chcecie sobie dogrzać kompem pokój w zimie.
Podsumowując dzisiejszą premierę, jeśli chodzi o wydajność, wydawać by się mogło, że wszystko jest na właściwym miejscu. Solidna karta do grania w Full H D, niewiele słabsza od R X sześć tysięcy sześćset X T. Jeśli chodzi o to, co mówiłem wcześniej, dlaczego taka premiera jest dobrą wiadomością dla graczy, otóż chodziło mi o to, że rynek w obecnej sytuacji właśnie takich kart potrzebuje, nie kolejnych kolosów, nie jakichś super mocarnych grafik, tylko właśnie kart solidnych, ale ze średniej czy niższej półki cenowej. Tego typu grafik na rynku właśnie brakuje, także fajnie, że coś takiego się pojawiło i mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej dla Was dostępnych w jak najlepszych cenach, a jak będzie się okaże. Przynajmniej część z tych kart, nie wiem czy dokładnie tego PowerColora, będziecie mogli znaleźć w linkach w opisie. Czekam na Wasze komentarze, w których powiecie, co myślicie o obecnej dzisiaj omawianej premierze. Na teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.